Czy Polacy przewidzieli rozwój lotnictwa strategicznego już w 1934 roku? W swojej pracy pod tytułem Przyszła wojna, jej możliwości i charakter oraz związane z nim zagadnienia obrony kraju, Władysław Sikorski opisał właśnie rozwój lotnictwa strategicznego, co okazało się zresztą przepowiednią całkiem trafną, ponieważ podczas II wojny światowej stało się ono jednym z kluczowych narzędzi prowadzenia wojny. Na początku konfliktu dominowały głównie naloty taktyczne, jednak z czasem państwa, zwłaszcza Stany Zjednoczone i Wielka Brytania, zaczęły rozwijać zdolności do prowadzenia nalotów strategicznych, czyli uderzeń na zaplecze przemysłowe i infrastrukturalne przeciwnika. Powstały wtedy ciężkie bombowce dalekiego zasięgu, takie jak brytyjski Avro Lancaster czy amerykański Boeing B-17 Flying Fortress i B-29 Super Fortress. Masowe naloty na miasta niemieckie, jak Drezno czy Hamburg, miały osłabić zdolności produkcyjne III Rzeszy oraz złamać morale ludności cywilnej. Kulminacją rozwoju lotnictwa strategicznego było zrzucenie bomb atomowych na Hiroshimę i Nagasaki w roku 1945. Druga wojna światowa udowodniła, że przewaga w powietrzu i zdolność prowadzenia tam działań na dużą skalę potrafią przesądzić o losach całych kampanii wojennych. A jeżeli temat przewidywań Sikorskiego Was zaciekawił, zapraszam na mój najnowszy film na ten temat.